Pracę zaczynamy od wyjęcia dolnego wózka. Górny nam w niczym nie przeszkadza. Górny może zostać schowany. I teraz tak, pierwszą rzeczą będziemy oczywiście myć wszystko dookoła. Tutaj jest dużo, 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 dużo brudu. Cała uszczelka jest brudna, cała jest do umycia. Natomiast zacznę od wyjęcia filtra i umycia filtra. Już Wam pokazuję, jak się do tego zabrać. Tu na samym dole zmywary jest filtr. U mnie się to przekręca tę rączkę w jedną stronę. O, w lewo, w prawo. I cały filtr wyjmuję. To jest pierwsza jego część. Druga to jest ten metal. Także te dwie części musimy wyjąć. O, czekajcie. Te dwie części wyjmujemy do zlewu i szorujemy. Zaraz Wam pokażę, jak się za to zabrać. Ta część jest rozbieralna, u mnie przynajmniej. Hop. O. I się rozkłada. Brudne. Zaraz to umyjemy, będzie czyste. Tam jest woda, tej wody ja nie wyjmuję, chociaż można by prawdopodobnie. Natomiast tutaj całe to miejsce, z którego wyjęliśmy ten metalowy filtr, całość umyjemy. Zmieniamy perspektywę na zlew i już Wam pokazuję. Mycie tych elementów to nie jest żadna wiedza tajemna. Bierzemy płyn do mycia naczyń i szorujemy. To, co tu jest osadzone, to jest tłuszcz z naszych talerzy, niedomyte resztki, rozpuszczone resztki. Najpierw to usuwam zgrubnie, a potem szoruję. Tutaj płynu nie żałuję, bo przecież to trzeba solidnie domyć. Zmywarka wbrew pozorom, pomimo tego, że i tak myję przecież płynem, rodzajem płynu do mycia naczyń za każdym razem, to i tak wymaga mycia co jakiś czas. No tak jak pralka. Dobra. Czyste. Czyste. I to też piękne i czyste. Do mycia wnętrza zmywarki używam ciepłej wody z płynem do mycia naczyń i mojej mikrofibry. Już Wam przybliżam, żebyście widzieli, co szoruję. Zaczynam od wnętrza i te wszystkie miejsca, gdzie był filtr, myję. Tutaj też w zakamarkach się zbierają jakieś brudy. Takie mycie powtarzam co jakiś miesiąc, dwa, czasem trzy, jak mniej używamy zmywarki. Jak widzę, że zmywarka jest brudna, No to trzeba to po prostu zrobić. I wszędzie dookoła moim płynem do mycia naczyń. Pamiętajcie też, aby tutaj od wewnątrz sięgnąć naszą szmatką, bo tam jest również mocno nieczysto. Ponieważ w takich zagięciach zmywarka się nie domyje, bo to przy zamkniętych drzwiczkach no nie myją się te elementy, bo są osłonięte od wody. Tak teraz patrzę, patrzę się bliżej, przyglądam i wygląda mi na to, że zdecydowanie można wyjąć tę uszczelkę. O, to ją wyjmiemy. Widzicie, nigdy tego nie myłem z takim oświetleniem porządnym. Będziecie myć, uważajcie, bo ten metal jest bardzo ostry. Tutaj te krawędzie. Już uważajcie się, nie skaleczcie. Umyję teraz uszczelkę, przetrę ją. No i mam nadzieję, że ją włożę tak, jak ją wyjąłem. Hop, dobra. Wkładamy. Tu są, ona swój kształt na szczęście zachowała. Szorujemy dalej. O. Dobra. Tu umyte, tam umyte. Powoli, powoli kończymy. No te drzwiczki się myją same, więc ważne jest, żeby tylko te miejsca umyć, gdzie nie dochodzi woda w czasie mycia. Hop, dobra. Moim zdaniem wykonaliśmy pracę. Po umyciu zmywarki montujemy filtr, ten wewnętrzny, w odwrotnej kolejności. To składamy. Najpierw wkładamy metal. O, on ładnie wskakuje. Po czym potem nasz filtr. Tak jak go wyjmowałem, czyli pod kątem trochę. O, powinien wskoczyć i wkliknął mi na miejsce. Nie jest luźny. Trzyma się. Praca wykonana. No i słuchajcie, udało nam się. Wyczyściliśmy zmywarkę, umyliśmy ją porządnie. Umyliśmy filtr, uszczelkę. Teraz włożę ten dolny koszyk, puszczę z tabletką do prania bez naczyń raz, żeby porządnie przepłukać, żeby nasza praca się pięknie prezentowała. I mamy spokój na jakiś czas. Dziękuję, że ze mną byliście w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Cześć!